Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Wieczór, zaraz idę spać, ale jeszcze coś dzisiaj ponagrywam, żeby tego kontentu było więcej. Stylóweczka rodem z Azji, słoń, napis Kambodża w kolorach, taka koszulka gdzieś tam wyciągnąłem do spania bardziej, łeb ogolony. No i co? I wieczór. U mnie wieczór jak to wieczór. Zaczynam od parzenia herbaty puer. Tu miałem w takim pudełku. Ona jest z tego krążka. Zaraz będę rozpakowywał, bo mi się skończyło. Tak jak widzicie, puste. I tak to wygląda. Taka grudka. Teraz zalejemy, a później jeszcze Wam odpakuję tą nową, żebyście zobaczyli, jak to się prezentuje. To bardzo mocno ciemna się zrobi. Bardzo zdrowa na wątrobę, na oczyszczająca, nawet ponoć antyrakowa, mocno i odchudzająca. Dużo, dużo bardziej niż zielona herbata. To jest herbata kiszona czy fermentowana, tak? Fermentowana puer z prowincji Yunnan. Stąd też u nas były herbaty Yunnan. Zaraz odpakuję Wam, pokażę, jak taki krążek wygląda. Coś takiego. No i tu mamy zbitą herbatę. To jest to. Ja to sobie zaraz rozgniotę na części i wpakuję w te moje plastikowe pudełko, żeby mi później łatwo było brać takie kawałki. Teraz sobie jeszcze dorzucę taki kawałek, żeby była mocniejsza, bo ja lubię dosyć mocną. To już będzie naprawdę mocne. Wystarczy obrócę to kilka razy sitko, to kolor będzie jak kawa. Ja to pogniotłem do pojemnika, pojemnik sobie szczelnie zamykam i mam. A zaraz zalejemy herbatkę. Taki dzbanuszek to jest, nie wiem, z cztery takie szklanki, trzy na pewno. Można zalewać spokojnie dwa razy. Tutaj zobaczcie, na tle białej jest to dosyć mocna herbata. Na tle białej ściany. Oczywiście można ją jeszcze wzmocnić, przelewając to jeszcze raz przez dzbanek. Mi nie potrzeba, jest ok. Witam dnia kolejnego z rana. Jeszcze się nie ogarnąłem, ale ogarnąłem już pisanki. Zrobiłem w cebuli, żeby było, taki mam koszyczek, niech stoi. Ja dzisiaj może nie świętuję jakoś, bo jutro świętujemy, a ja dzisiaj mam trochę roboty. Tutaj jest inna atmosfera, a że mamy lockdown, no to raczej żadnych gości się nie spodziewam i nawet sobie, tak powiem, nie życzę, ale pisankę mam. No i takie dietetyczne śniadanie, śniadanie jajeczne, jak to święta przystało. No, to wesołych świąt również dla Was wszystkich. A teraz przejdziemy do innego tematu. Dobra, ja już jestem po śniadaniu, odświeżony, ale idę teraz jeszcze do pralni, żeby oddać ciuchy do pralni. Proste, nie?
No powiem wam, ulica pozamykana. No tu ten bar to zamknięty, to widzieliście. Tam La Dolce Vita całkowicie. Wszyscy piszą only take away albo nic, albo pozamykane. Deszcz padał, no inna atmosfera. No ale zaraz się do tego wam tak odniosę z mojego punktu widzenia tej całej sytuacji. Nieoczekiwana zmiana akcji. Taki dzień nudny trochę. Siedzę, Strelej też jest u mnie. Dobra, nieważne. Teraz jadę do Marcina, bo mnie zaprosił, ale jest godzina osiemnasta, o dwudziestej godzina policyjna i nie ma mowy się gdziekolwiek ruszyć. Jak ja będę na mieście, to biorą mnie na kwarantannę, a biorę jeszcze swój skuter, bo jak w ostatniej chwili będę chciał wracać, to nie ma tuktuków, bo tuktukarz też musi do siebie wrócić, także mam mało czasu. Także zrobiliśmy w ten sposób, że jadę do Marcina i w tym samym momencie zadzwonił do mnie drugi Marcin, który ma ten hotel z basenem, mówi, że wraca od Michała z Nakupendy, bo tu też widzicie, no, towarzystwo się już zaczęło przecinać fajnie, bo się wszyscy zaczę- poznali. I, i wracamy do niego na basen. Jedziemy i tam będziemy spali. Tak więc Strelej się szybko szykuje. Ja też zabieram laptopa, wszystko, żeby móc tam jeszcze coś popracować. Jadę teraz do Marcina, zabieram gifty oczywiście, chiński alkohol, herbaty chińskie i tak dalej, no bo takie mam tutaj coś, co będzie im pasowało, a jest też dla nich troszeczkę egzotycz-, egzotyczne, a mam ładnie to popakowane prezentowo. Dobra, szkoda gadania, jadę do Marcina rodziny teraz, jakoś grilla, a później jadę do, do basenowni tam. No to tyle. Chodźcie z nami. Strelej to naprawdę dobra dziewczyna, bo od razu mi przygotowała dwie paczki papierosów. Wie, że kurczę może nie być, że będzie tego, już pokazuję na laptopa. Dobra, niech ona siebie sama spakuje, dobrze. Teraz też łapią za kaski. Dobrze, że June zostawiła swój kask, także młoda będzie miała kask. No, pierwszy raz jadę w tak daleką drogę, no ale muszę być mobilny, bo mówię, tuk-tukami bym się nie wyrobił. W międzyczasie dzwoniliśmy po June. June mówi, że nie jedzie, ale że nie mam paliwa, bo June ostatnio tym jeździła. Tak więc podjechaliśmy na taką stację tutaj, widzicie, butelkową. Zatankować paliwo. Dawaj, dawaj. Więcej, więcej, więcej. Wskaźnik mi nie działa, nie wiem skąd June wiedziała. Za paliwo płacę tyle, co na stacji, nawet więcej można na takich stacjach tutaj, ale to ciut, grosze jakieś, nie? Także widzicie, jak to działa. Słuchajcie, jesteśmy na super imprezie. Zobaczcie, jest i Marcin z żoną, wujek, typowo taka to pod miastem. Zobaczcie, jakie fajne, kurcze, sprawy.
Było, było, było dużo beef, było dużo, dużo wołowiny.
No. Dobra, fajnie. O!
I- A tu winko, patrz. Chodź.
O, tak to fajnie wygląda tutaj.
Nie. Co? Co?
Pizza przyszła, ale ja się skupiam na tym jedzeniu.
Nie, trzymaj.
Dawaj, później jeszcze raz zrobię. O.
Patrzcie, co tu się dzieje.
No.
Weszła pizza, ale jaka pizza? Co się dzieje na krawędziach? Tam się dzieje parówka z serem.
Przypominają mi się Chiny, jak tu jestem.
Coś tam jest, basen chyba, czy coś.
Bardzo dobre. Jest też srenie.
Ula la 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 la. No, ta pizza rzeczywiście wygląda. Dżunko, jak ci smakuje pizza?
Odszedłem kawałek, żeby sobie zapalić, bo tam nikt przy stole nie pali. Tak to z perspektywy fajnie wygląda. Tak jak w Chinach, w niektórych rejonach takich, powiem, wiejsko-miejskich. Tu też rejon wiejsko-miejski najgorzej, że strasznie pada. A ja muszę wziąć trailer i jedziemy dalej do kolegi z basenem. A jest dziesięć po, piętnaście po chcę wyjechać i kurde, burza jest. Bo muszę zdążyć przed godziną policyjną. No to mamy problem, bo widzicie, że leje. No tu jest moja motoryzacja. Zdróweczko. Także tak mi mija Wielkanoc nawet fajnie. Tutaj jedni sąsiedzi, tu inne domy. Tam po drugiej stronie też sąsiedzi grają w karty. Fajnie, fajnie. Jesteśmy po drugiej stronie rzeki. No nie mogę wam nagrać, jak przejeżdżam, bo, bo się skupiam na jeździe tak zwanej. Srejle chce mi coś pokazać. A, króliki. Oczy czerwone. Tutaj tuktuki. No takie życie wiejsko-miejskie, bo to jest już miasto, ale tereny stricte wiejskie, podmiejskie. No tak byśmy to bardziej nazwali. Dobra, niestety pada deszcz, nie ma wyjścia, jedziemy. Jedziemy do Marcina tam na basen, do... No tam gdzie wiecie. Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy wiecie gdzie. No, na razie, bo deszcz padał. Ciężko było dojechać, przed godziną policyjną zdążyłem, którą muszę o siódmej wstać. No ale tutaj na razie z kolegą posiedzimy, pogadamy, pospiskujemy. Na razie siadamy wewnątrz. No a później, później, później pójdziemy sobie na basen. Ja muszę jeszcze coś dokończyć na internetach. Taki fajny Traditional dry red w takim fajnym baniaczku. No, to spróbujmy. Przed basenem zjemy jeszcze sobie taką kolacyjkę. Mamy piękną rybkę, mamy zupki, mamy jajeczka, a ja też przywiozłem pisanki tutaj do kolegi. W górze przez wszystkie tutaj sztormy na motorku, gdzieś ściśnięte, przywiozłem pisanki, bo taka jest tradycja. Mamy też winko, jest elegancko, ale jeszcze tu koledze, bo się ze mną założył odchudzanie, to przywiozłem, żeby mu dodać odwagi, herbatę odchudzającą, ale to przekażę zaraz żonie, ja to piję na odchudzanie. No dobra, to co? Pojedlim święta, to trzeba i poświętować. Do wody, do wody, do wody, proszę panią. Wskakujemy. Siup. No i kończymy to pływanie. Słuchajcie, witam dnia kolejnego. Obudziłem się i szybko jadę do siebie, bo zaraz będę miał tam ekipę, która nagrywał mnie materiał reklamowy i trzeba być. Dzisiaj Marcin oraz Jun też przychodzą wcześnie, czyli na ósmą trzydzieści. Marcin bodajże na dziewiątą, Jun na ósmą trzydzieści, bo ma bliżej, a ja chcę być jeszcze przed nimi, także trzeba wracać. No to na motor i wracamy. Jest i Jun. Czekamy na Marcina. Także czekam też na Marcina, tak jak już Wam wspominałem, z, z racji, że wczoraj im dałem wolne, jutro im daję wolne, a dzisiaj w poniedziałek trzeba przyjść do pracy, bo też nie na długo, bo będą kręcić nam tutaj film reklamowy. I Jun już sprząta, czekamy na Marcina. Ja z przyczyn technicznych wczoraj zrezygnowałem z filmu. Miałem już tam prawie wszystko złożone i nie chodzi, że nie miałem czasu czy coś. Po prostu z przyczyn technicznych, po pewnych tam, że tak powiem, przemyśleniach. No nieważne. Oglądacie to, co teraz oglądacie i jedziemy z tematami. Słuchajcie, jest i Marcin.
Dzień dobry.
Już żąda gaży za nagrywanie.
<laughs> No przecież ja nie będę grał za darmo.
Już,
Za alkohol znowu?
już, już poczuł hajs z YouTube.
Look like still sleepy like.
No, I woke up today seven thirty. It's okay. But uh, yesterday was hard night.
Akurat James ma podłogę, pan już jeden przyszedł. To wiecie co, to ja już będę w tym odcinku się z wami żegnał. Do następnego i pozdrawiam. Wesołych świąt. Cześć.